Witajcie, roślinne świry. Dziś będzie film prosty, łatwy i przyjemny, czyli przegląd regału. Jak możecie zauważyć, jest dzisiaj ze mną jaszczur. Tak. I wspólnie pokażemy Wam mój regał. Ogólnie takie filmy średnio mnie interesują, ale miałam przez cały czas dużo zapytań, co tam u Ciebie na regale, pokaż regał. A z racji tego, że dzisiaj są moje imieniny, dziś są jedyne w roku imieniny Magdy. Magda Wiedźmi Las, wszystkiego najlepszego, dziękuję za życzenia z Twojego filmu. No, to stwierdziłam, że dobra, niech będzie przegląd mojego regału. Ale zanim będzie przegląd, to chyba jedna sprawa albo dwie, nie wiem, bo już wiecie, jestem stara i nie pamiętam. Po pierwsze, nagrałam drugi film na temat podłoży i wyszedł mi beznadziejnie. Chciałam go puścić w niedzielę, zaczęłam składać i stwierdziłam, nie, nie będę was tym zanudzać. Znaczy nawet nie zanudzać, po prostu tracić wasz czas. Więc no mam z tym problem. Nie wiem do końca, ten pierwszy film, który nagrałam, jest dla mnie w miarę okej, ale drugiego zupełnie nie potrafię nagrać, bo nie mam za bardzo pomysłu, co tam powinno być. Czy zupełnie od nowa nagrać tak jakby ten pierwszy film, plus dodać więcej informacji. Może macie jakieś pytania dotyczące podłoży hydroponicznych. Jeżeli tak, to proszę zadajcie je tutaj w komentarzach. To mi bardzo pomoże, bo wiem, że część z Was chce taki film na moim kanale, no ale ja po prostu no jakoś mam taką blokadę, że no, mam wrażenie, że tam praktycznie wszystko powiedziałam. A druga sprawa to nie wiem. Więc dobra, przejdźmy już do regału. Zacznijmy od szerszego kadru. Tak to wygląda. To są dwa regały Ziska Tapedral. Ogólnie nie uważam, żeby były idealne, ale mają jeden plus. Ta szerokość pomiędzy półkami jest bardzo duża. I powiem Wam, że ja chętnie kupiłabym taki, wiecie, zupełnie normalny regał bez takich uskoków, bo tutaj jest węższa półka, tutaj jest szersza, ale nie znalazłam takiego regału, który wyglądałby w miarę nieźle, nie byłby takim regałem, wiecie, do piwnicy, no i był taki wysoki. Zacznijmy od samej góry. Na górze, jak widzicie, jest Anthurium clarinervium, całkiem spory okaz. Tutaj, jak widzicie, jest kwiatostan i tak szczerze mówiąc, to jeszcze nie wiem, czy się zapylił, czy nie, ale chyba niestety nie. Jakoś w końcu ogarnęłam to clarinervium tak, że nie robią mu się takie suche części, nie dostaje plam. Tak jak wszystkie anturia, to anturium jest nawożone dosyć mało, to AC jest niskie, maksymalnie 1200. Daje trochę więcej witamin, takich różnych dodatków, ale te podstawy są niskie i anturium to lubi. Wszystkie anturia to lubią. Zaraz Wam pokażę przenawożenie. Ale o nawożeniu anturiów to ja może w ogóle nagram oddzielny film, Bo mam już pewne spostrzeżenia, rzeczy, które mi się sprawdzają, więc tak, może będzie kolejny film. Kolejna roślina, pójdźmy szybciej, bo to przecież będzie trwało 10 godzin. To jak widzicie jest zwykła monsterka. Ona się ukorzenia. Ja miałam taką dużą monsterę w ziemi, jedna z ostatnich roślin, które rosły mi w ziemi i po prostu w pewnym momencie stwierdziłam, że wygląda okropnie i ją potnę. I pocięłam i możliwe, że ona już jest nawet ukorzeniona, ale nie wiem, nie zaglądałam tam do niej. Może powinnam zajrzeć, bo może w ogóle na przykład nie ma wody. Kolejna roślina, taka, którą bardzo lubię i która tak średnio jest zadowolona z życia, muszę ją podlać, to jest starzec Mycanoides lub jakoś tak. I on wyjątkowo bardzo nie lubi zwisać, więc powinnam go wstawić na jakąś podpórkę, ale wciąż na to nie mam czasu. Kolejne kubki, to jest część Squamiferum, gdzieś tam jest reszta. To już jest wszystko ukorzenione i ja to powinnam posadzić, ale wciąż nie sadzę, a powinna, no w sumie ostatnio wszystko sadziłam, a tego nie posadziłam. A tutaj spójrzcie na to. Majestat, tak, dostałam majestat od Gosi. Przepiękna roślina, no po prostu wow, robi wrażenie, na pewno film tego nie odda. Jest już nieźle ukorzeniony i wypuszcza nowy liść. I podobno ta roślina naprawdę szybko rośnie, więc jestem szczęśliwa. Można go też porównać podobno do Splendida. A jak wiadomo, Splendid to dobry chłopiec. Dobrze. Tutaj mam Bilka, który też się ukorzenił, ale nie wiem, co tam się dzieje, bo za bardzo nie zaglądam. Tutaj mam... O! Patrzcie! Tutaj jest srebrny ten smok. Ja nawet nie wiedziałam i rośnie. To pewnie powinnam go podlać, bo jest pewnie niesamowicie suchy. Tu mam taki kubek z tą monsterą Peru chyba, tak to się nazywa, bardzo mi się ta roślina podoba. I Syngonium Red Arrow to się tak chyba nazywa. Powinnam je przesadzić, bo obie rośliny lubię i tak chamsko je trzymam w jednym kubku tutaj. No nie fajnie. Dobrze, tu jak widać nowy liść Anthurium Waterburanium. Nie wiem, czy znowu wymyśliłam nowe słowo, ale jak wiecie, z niektórymi słowami mam problem, taka jestem, nic nie poradzę. Dobrze, dalej. Tutaj to jest taka ściana trochę płaczu. No nie wiem, co z tym powinnam zrobić. Ta taka monsterka, to jest chyba Cebu Blue i tam jeszcze jest Ceropegia, ta Durban, Turban, Durban. Nie kocham tej części regału, więc jak widzicie, nie wygląda najlepiej, ale tutaj wygląda coś bardzo dobrze. To jest mój król. Spójrzcie na ten brzuszek. Może go zmierzymy. Nie wiem, czy dam radę jedną ręką, no ale Zmierzmy go. Ile tu jest? 36 cm. Nie wiem, czy widzicie, czy nie. 36 cm króla. Niestety król rośnie dość wolno, chociaż kocham go strasznie i robię wszystko, żeby był zadowolony, ale no nie wypuszcza tak często liści, a kwiatostanu nie wypuścił jeszcze ani razu, więc no czekam, bo chciałabym, żeby wypuścił. Z drugiej strony w tej sekcji, w której jest król, to mam tylko króla, wiecie, z tej sekcji anturiów. Pamiętajcie, że na moim kanale poprzedni film to jest film o zapylaniu anturiów i ma niestety małą widownię, a to jest naprawdę dobry film, nawet dla kogoś, kto nie będzie chciał rozmnażać anturiów. Wydaje mi się, że jest bardzo ciekawy, więc polecam wam, jest krótki i fajny. Ach, dobra, zdziałam się, idziemy dalej. Tu jak widać Anthurium luxurians z ostatniego importu, to jest import, który przyszedł zaraz po świętach. I jak widać tutaj, o, idzie nowy liść. Kto jest zadowolony? Pani jest zadowolona. Tak, ja jestem zadowolona. Oczywiście, jeszcze wspomnę o tym, bo może ktoś mnie ogląda pierwszy raz. Wszystkie rośliny rosną w hydroponice. Nie mam zamiaru uprawiać nic w podłożu tradycyjnym już nigdy, bo to mi się nie sprawdza. Następna roślina to jest welwetowa kapusta. Anthurium villonaum, coś tam, jakoś tak napiszę. Jak widzicie, tutaj te liście są jeszcze takie nie za bardzo, ale jak już powiedziałam, doszłam trochę, jak nawozić anturia i te nowe liście są naprawdę spoko. To anturium kwitło mi już dwa razy, ale po pierwsze nie udało mi się zapylić, bo chyba tak trochę za późno się obudziłam, że ono kwitnie, bo miało kwiatostan tak pod liściem. A po drugie też nie zebrałam pyłku, no bo właśnie za późno się obudziłam. A szkoda, bo na pewno hybryda byłaby fajna. Zresztą widziałam hybrydę z tym anturium, hybrydy! I naprawdę wyglądają świetnie, więc na pewno kiedyś stworzę hybrydę z welwetową kapustą. Zobaczcie, ona naprawdę wygląda jak kapusta. Zobaczcie, jaka jest grubaśna, od spodu jak kapusta, na zewnątrz jak kapusta, tylko taka ładna. Anthurium bese. To takie suche i omartwe. To jest liść, z którym to Anthurium bese <laughs> przyszło do mnie w drugim imporcie czy w pierwszym? Chyba w pierwszym, ale już nie pamiętam. No i wreszcie, jak widzicie, wypuszcza tu nowy liść. Jestem zadowolona. Niech on sobie żyje, bo naprawdę podoba mi się to anturium. Trochę zazdroszczę ludziom, którzy mają już taki duży okaz, a ja wciąż mam takiego wypierdka. No rośnij, kochany, rośnij. Robię wszystko, żeby był zadowolony, ale ciężko mu idzie. Kolejny to jest taki trochę mój ulubieniec, chociaż nie wygląda, prawda? Taki, co to jest, jakieś takie malutkie. To jest Anthurium Argyrostachyum Velvety i powiem wam, że tak, aha, no dobra, od początku, Magda, uspokój się. Jak widzicie, idzie nowy liść.
No to jest jeszcze mała roślina, więc kwitnąć na razie nie będzie. Ale powiem wam, że ja bym chciała mieć wszystkie rodzaje tego Argyrostachium. Tego jest pełno. Myślę, że no nie wiem, 6 odmian na pewno, jak nie więcej. I z tej sekcji, gdzie jest Argyrostachium, mam tylko Argyrostachium, więc pomyślałam, że skoro Argyrostachium tak bardzo mi się podoba, to mogłabym kupić sobie inne Argyrostachium i robić hybrydy. No skoro mi się podoba, to czemu nie, prawda? Uważam, że to jest naprawdę piękna roślina, no i czekam, kiedy będzie troszkę większa, no bo on jest malutki, na razie jest mały. Jeśli słyszycie takie dźwięki jak z piekła, to moje pieski się bawią. Kolejne liście i piękna roślina, wyjątkowa, bo jak widzicie nie ma tutaj tego wcięcia. To jest Anthurium forgetii. To chyba jest ten dark form albo i nie wiem, albo zwykła forma. Różne widzę nazewnictwo, więc nie będę się wymądrzać. No ono ma raz, dwa, tylko trzy, cztery liście, czyli nie za dużo, ale będzie miało więcej, no bo już wiem, jak się nim opiekować. I na przykładzie tego anturium pokazywałam wam w filmie o rozmnażaniu anturiów, skąd wyjdzie liść, a skąd wyjdzie kwiatostan i jak to rozróżnić. Więc nawet dla tej wiedzy polecam obejrzeć ten film. To jest kolejne, jak widać, Anthurium forgetii. Tu widać idealnie, jak przenawoziłam tę biedną roślinę. To wyszło niestety, gdy zmieniłam nawozy i po prostu polałam trochę za dużo kany. Tak, i to chyba ze 2 razy tak zrobiłam. No przykro mi. Wszyscy się mylą, a ja to się mylę <laughs> akurat bardzo często, jeżeli chodzi o te nawozy. Cały czas staram się dojść do jakiegoś ideału, no ale widzicie. Ale na przykład ten liść wygląda całkiem okej. To jest ten wcześniejszy liść. Aha, i tu chyba też idzie nowy liść. Więc super, no. Zobaczymy, co wyjdzie, czy też taki zmutowany, biedny, czy jednak nie. No masakra. Masakra, zobaczcie, jaki biedny. Dziura się robi. Kolejne anturium to taka ciekawostka. Mam różne anturia crystallinum i spójrzcie, to jest jedno anturium crystallinum, a to jest drugie. Różnią się nieznacznie, ale to nie jest to samo. Odkryłam ostatnio, że to, które ma takie trochę grubsze unerwienie, to się nazywa Anthurium Crystallinum Dark. Ja je kupiłam jako Anthurium Crystallinum Silver, no ale jak widać sprzedawca nie wiedział, co sprzedaje. Przemilczmy to. Tak, tutaj jest kwiatostan w tym anturium. Niedługo się otworzy. Niestety mam tylko pyłek Anthurium Crystallinum, tego zwykłego, czyli tego. Tutaj jest kwiatostan w fazie żeńskiej. Też tylko miałam bardzo mało Anthurium forgetii, więc zapyliłam tak mniej więcej do tego momentu. Mam nadzieję, że chociaż tyle nasion będzie. No i nie wiem, no chyba zapylę to tym crystallinum, no bo nie ma co czekać. Kolejna roślina, ale zakurzona, powinnam je umyć. Kolejna roślina, Anthurium magnificum, super prosta. Aha, jeżeli chodzi o trudność, to na razie nie było tu żadnego trudnego anturium. Jak widzicie, wszystkie te anturia rosną na wolności.
Są bardziej lub mniej szczęśliwe, ale powiem wam, że z mojego doświadczenia to poza tymi takimi dziwakami, które trzeba trzymać w lodówce na wino, to one się przyzwyczajają i chyba nawet czasami lepiej niż niektóre filodendrony. Patrzę teraz na melanochrysum i jest koszmarne. Tu, jak widzicie, jest kolejny zapylony kwiatostan. Idzie nowy jaszczur. Na razie nie będę wam mówić, czym to zapyliłam, <laughs> bo no będzie niespodzianka. Jest tylko kilka jagód <laughs> i jestem dość podekscytowana tym, co może wyjść. Aha, no i jak widzicie ogólnie, pewnie tego w ogóle nie widać, ale te anturia są już w ogromnych, naprawdę wielkich doniczkach. No nie wiem, ile tu może być litrów. Mniej niż 10, może 8, 7. Nie jest to wiadro, 5,5, 6, takim mają mniej więcej wielkości. To już są naprawdę porządne, wielkie rośliny. Jestem z nich dumna. Tak, dobrze, więc tutaj kolejna roślina z chyba pierwszego importu i to jest pierwszy nowy liść. Już mówię, co to. To jest Anthurium varroquinum waterburanium i tutaj też jakieś brzydkie rzeczy się porobiły. Mogłam z czymś przesadzić. No cóż, uczę się cały czas. Niestety na tych biednych roślinach. No ale naprawdę, ten rok powiedziałam, że będę się starać nie przenawozić tych wszystkich anturiów i naprawdę niektóre już dają sobie radę, niektóre możliwe, że po prostu są bardziej wrażliwe. I no, jak widzicie, ten model chyba jest. A tak, a swoją drogą to będzie naprawdę piękna hybryda, jak już sobie urośnie, już się nie mogę doczekać, ale nawet teraz wygląda nieźle. No właśnie, zobaczcie, bo Varroquinum, no to wam nie pokażę, bo tu nie mam, ale Waterburanium to jest właśnie ta roślina. To jest jeszcze bardzo młody liść, on urośnie, widzicie, jest jeszcze taki miękki. Jak u anturiów liść jest miękki, to znaczy, że jeszcze rośnie. Przejdźmy do kolejnej rośliny. Czasami mi mówicie: Magda, jakie ty masz piękne te liście, bez żadnego suchego, bez niczego. No to macie właśnie ten piękny, bez niczego, wspaniały, zielony, idealny liść. Pamiętajcie, wszyscy mamy suche liście, przenawożenie, niedowożenie, wszystko się wszystkim zdarza. Dobra, to jest Anthurium draconopterum z chyba drugiego importu. I mam już nowy liść. Zobaczcie, tu jest piękny, co nie? Fajnie wygląda, fajnie. O, a co Magda zrobiła? Ojojoj, miejsce trzeba ojojać. No niestety, drugie ucho nie urośnie, a szkoda, prawda?
Jak go przestawiałam, to po prostu zahaczyłam i rozrywałam liść, ale z drugiej strony, jak widać, trzyma się świetnie. Piękna roślina, polecam wam. Dziwnie wygląda. Kupiłam, bo chcę robić hybrydy, ale już nawet nie pamiętam, z której sekcji jest to Draconopterum i czy mam cokolwiek, co się może z nim rozmnożyć, ale pewnie na kwiatostan też trochę poczekam. Schodzimy niżej, ale zanim przejdziemy do regale, to tutaj oczywiście jest mojej własnej roboty stacja ukorzeniająca. Ciągle jej używam, uważam, że jest super i jestem z niej bardzo zadowolona. Teraz jest wyłączona, bo ten dźwięk to po prostu nie na filmy. Tak, więc Anturium, regale AFF, takie zielone, podoba mi się i idzie nowy liść. Więc co? Pani jest zadowolona? Oczywiście. Dobra, usiądę sobie. O! Anthurium Crystallinum Silver z zielonego parapetu wciąż wygląda jak Anthurium Crystallinum Silver, a nie Silver Blush i jestem bardzo <laughs> zadowolona. Mam nadzieję, że tak zostanie. A tutaj co to? Halo! Kto kupił sobie Pink Princess Biedrze? No ja kupiłam. Stwierdziłam, że dobra, za 9,90 to sobie kupię. Całkiem fajnie wygląda. Nie jest zła. Powiem wam, że w zeszłym roku ja wyrzuciłam Pink Princess moją. Ja kupiłam sobie Pink Princess dawno temu, jak jeszcze w ogóle Pink Princess to była taka super rzadkość. I to było w ogóle... Kupiłam to w sklepie, który już nie istnieje i wiedziałam, że tam, nie wiem, o 13 rzucą te 8 roślin. No i po prostu, słuchajcie, ja odświeżałam stronę cały czas. No i w końcu, dobra, rzucili i oczywiście sadzonkę, którą chciałam, to od razu ktoś kupił. No więc kupiłam jakąś inną sadzonkę, która praktycznie nie miała różu, była beznadziejna, ja byłam sfrustrowana. W ogóle przez to Pink Princess to był taki moment, kiedy ja byłam nieszczęśliwa, że mam rośliny. Tak, naprawdę. I po prostu nie chciało mi się z nimi nic robić, bo jak wchodziłam i patrzyłam na to Pink Princess, to odechciewało mi się wszystkiego. Więc po prostu wywaliłam ją do kosza. I wiecie, jaka to była ulga dla mnie. Po prostu takie oczyszczenie. I wam też to radzę. Jeżeli macie taką roślinę, której nienawidzicie, po prostu denerwuje was za każdym razem, wywalić do śmietnika i żegnam, do widzenia, nie chcecie więcej znać. Tak, naprawdę. I od tego czasu jestem zadowolona. I jak jakaś roślina mi się bardzo nie podoba, denerwuje mnie i po prostu jej nie chcę, to ją wywalam do śmietnika. I tyle. Dobrze, po tej krótkiej przerwie wracamy do mojego regału. Tutaj oczywiście Anthurium Crystallinum Silver Blush. Tak naprawdę to wcale nie Silver Blush, tylko Dorayaki. Bardzo silver, co? No.
No, jak widać, te tutaj suchotniki mam, jak każdy człowiek na świecie, to znaczy pewnie nie każdy, pewnie niektórzy mają niesamowite te rośliny, no ja nie wszystkie. A tu wyżej Anthurium marmoratum z jakimś numerkiem, z Ecuagenera oczywiście. Stary liść, nowy liść, który u mnie już wyszedł, ale on już trochę wychodził, jak przyszedł. A tu wyłazi nowy liść i mam nadzieję, że będzie zadowolony. To jest import pierwszy w tym roku. Prosta roślina, no ale zobaczymy, bo na razie to nie wygląda tak, jak ja chcę, żeby <laughs> wyglądała, więc mam nadzieję, że będzie ładna za jakiś czas. Dobrze, przechodzimy dalej. Tu widać jakiegoś krokodyla pięknego. To jest anturium, nie, nie anturium, filodendron. Patrzcie, jest jakiś filodendron. Filodendron atabapoense. Bardzo go lubię. Od spodu jest fioletowy. Tutaj widać jakieś brzydkie rzeczy, to chyba go powinnam spryskać jakimś <laughs> żelazem. Przepraszam cię, Atabapoense. No i ogólnie to jest roślina, którą pocięłam, bo chciałam ją zagęścić. No i tam chyba są dwie albo trzy sadzonki i już teraz jak będą rosły nowe liście, to będę je związywać, bo ta roślina się tak bardzo rozłazi i coraz bardziej się rozłazi i potem macie taki rozlazłe nie wiadomo co i trzeba to pociąć. Więc lepiej od razu wiązać, ja będę wiązać. Tak, i co tu nam jeszcze zostało? Zostało nam Anthurium crystallinum zwykłe. No o, to tam oglądaliśmy ten kwiatostan, który jest w fazie żeńskiej, a ja już nie mam więcej pyłku, niestety bardzo żałuję. Znaczy, mogłabym dać jeszcze ten pyłek, który mam, czyli z krystaliną, chyba ten dark. No ale to w takim razie byłoby pomieszanie Forgetii i crystallinum. Robić to, żeby mieć więcej nasion, czy nie? Dajcie znać w komentarzu. A nie! Jeszcze jedna... Ha, zapomniałam! Jeszcze jedna roślina, która jest tutaj. Patrzcie, mój smok! Tu jest brzydki, a tu jest ładny. On to już naprawdę potrafi marudzić jak mało kto. Ale jak daje ładny liść, to ten liść jest ładny. O, tu jest ładny liść, a tam niektóre są brzydkie. Coś tam wyłazi. Już się przestałam nim przejmować, bo on w porównaniu z innymi moimi alokazjami, które teoretycznie są trudniejsze, to marudzi jak zły. No po prostu jak zły. Ale to nie wszystko. Przejdźmy na sam dół, bo tutaj mam takie różne moje roślinne utensylia. O właśnie, wczoraj byłam u Gosi i Gosia powiedziała, że mogłabym nagrać taki film, co mi się sprawdza przy uprawie roślin. No wiecie, takie i oczywiste rzeczy, jak sekator, i mniej oczywiste, jak jakieś inne rzeczy, które faktycznie używam. No i powiedziałam Gosi, że to jest chyba dobry pomysł. Dajcie znać, co myślicie, czy to jest dobry pomysł, czy chcecie taki film, czy was to interesuje. No bo przecież te filmy robię dla was, a nie dla siebie. Jak widzicie, to już zaczynają się nawozy. To są nawozy, to są nawozy i to są nawozy. Trochę tego jest. Z nienawozów to tak, to jest to z nienawozów, czyli preparat do trzymania Tej sondy, nie wiem, no tego od pH, bo jeżeli chodzi o mierniki, to konduktometr nie musi siedzieć w tym specjalnym płynie, a pH musi siedzieć w specjalnym płynie. I jak kupujecie to, przynajmniej ta A2, to miała tu tak trochę tego płynu w tym pojemniczku przezroczystym. Ale ja już sobie dokupiłam, no bo wiecie, bałam się, że nie wiem, wyleję to, a to by było dla mnie typowe, no i mi wyschnie i będzie kaput. O nawozach mówiłam już w filmie o nawozach. Dzisiaj w ogóle była ciekawa rozmowa na grupie Hydroponiczna Dżungla na temat Rhinoskin, czyli na temat krzemu. Jakaś dziewczyna zapytała się, czy może podawać krzem co tydzień, a Marcin, który jest mistrzuniem nawozów, powiedział, że w sumie może, ale po co? Bo to przecież ten krzem działa głównie na konopie. No i ja powiedziałam, że no zobacz Marcin, ale jak to super u mnie działa, a Marcin powiedział, że te grube łodygi to tak naprawdę są tylko napompowane, a wcale dużo lepiej nie działają, ale powiem wam, że no moim zdaniem jednak działają. <laughs> Wydaje mi się, że jest spora różnica między konopią, która rośnie tak krótko, a anturiami. Szczególnie widzę to przy anturiach. No i jestem zadowolona wciąż bardzo z podawania krzemu i na pewno nie przestanę podawać. Natomiast poczytam sobie więcej, jeszcze więcej na temat krzemu. Już czytałam artykuł na temat podawania krzemu na International Aroid Society, więc oni też tam podają, że ten krzem ma sens i działa. Ale poczytam jeszcze więcej, no bo skoro Marcin tak mówi, a Marcin się zna na tematy nawozowe jak mało kto, no to trzeba go posłuchać, ale też słuchać siebie. Ostatnie miejscóweczki, czyli tak, podłoże hydroponiczne. Zawsze mam trochę zmieszanego podłoża hydroponicznego, bo nigdy nie wiadomo, co będzie trzeba przesadzić. Tutaj wyżej mam zbiór moich czystych pędzelków do zapylania. No niestety teraz za bardzo nic nie zapylam. Kubeczki, bardzo często je używam. No i mech, który jest wreszcie naprawdę dobrym mchem. Dam wam w opisie link do tego mchu. To jest jedyny naprawdę teraz dobry, czysty i porządny mech. Nie jakiś mech dla ludzi jaszczurek. Tak. I koniec. To jest koniec. A nie, dobra, jeszcze nie koniec. O Jezu, jakie ciężkie. Jeszcze nie koniec, bo może się zastanawiacie, jak tam moje anturia po cięciu. Słuchajcie, jak widać, wszystko jest ok. To No ID, oto No ID, tam widzicie, wypuściło ten nowy liść. Był nowy liść i nowy liść poszedł. Królowa cały czas wypuszcza nowe korzenie, jest ok. I Nanum też, więc słuchajcie, chyba wszystko się udało. Jestem szczęśliwa. Foliaczek to jest mistrzostwo świata. Kocham mój foliaczek, kocham cię, jesteś wspaniały.